Dzień dobry. Dzień dobry. Uh, miska. Jesteś starszym bratem, powinieneś się nim opiekować, wiesz? Od kiedy ty walczysz w Janek! Może się zamienimy. Nie, dam no, radę. Nie dasz rady. Jak ty się dziś to wszystko jest ok. Jak ja spróbuję, to się od razu dąsasz. Rozbieraj się. Coś bardzo chce nam zaszkodzić. Nic mi nie mówiłeś. A ty już wszystko mówisz? Halo? Jak się teraz czujesz, szmato? Kocham cię, nie Nie zmuszę, żebym robił jeszcze większe kurstwa. Tak, ty to najlepiej wiesz, czego ja mu chciała, nie? Nie przesadzaj. Sam nie przesadzaj. O, Boże. to okropne. Bardzo to kara za grzechy. Co złożonej myśli? Biblia? No właśnie, mamo. Masz jakieś grzechy na sumieniu? Ocharnij się trochę, co? Nie wiem, może jakieś wdzięczności okażesz? Może wam dziękować za wspaniałe wspólne życie, co? Wszystkich was mam dosyć. Ciebie mam dosyć i ciebie mam dosyć i ciebie mam dosyć. Każdy coś tam pewnie ma Na pechowe, puste dni Jakieś jest... chłopy twoje... jeszcze że jesteś jakąś paranoiczką.